Дух Святий, зійшли з неба святий, світла Твого струмінь, Отче нас прикрови, вічне покори, силу життєдайну, скарби найдорожчий, рай найсолодший, гостю наймиліший, праці добра, волю жила вода, смутку спокій серця, очистя світ твердий, небо нам поверни, спаси душі наші, без Твого струміння, чарне все створіння, як життя без сонця, облиш моє віще, хай слово утішне, згоїть серця рани, оживи сльозою, твоїх росою, серце скам'яніле, дай нам дітям віри, молитву віри, землі братні дари, дай любові віри, мудрості і сили, щастя дай без міри. Амінь, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Прийди, Святий Духу, наповни серця своїх вірних і запали в них вогонь своєї любові.
Pan z wami.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Того часу Ісус сказав своїм учням: Якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді, і я попрошу Отця, і дасть вам іншого Утішителя, щоби з вами був навіки. Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю в нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. Слово, яке ви чуєте, є не моїм, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, drogi сьогодні parafianie, ministranty, organisty nasze, spiewczamy, kochani umiłowane Boże dzieci. Zielone Święta, uroczystość zesłania Ducha Świętego. Mówimy Zielone Święta dlatego, że ten kolor zielony jest kolorem i znaczeniem życia. My mówimy, że Duch Święty życiedajny, żywotworny, żywotworiaszczy. Mówimy właśnie o tym, że to na początku, kiedy stwarzał Pan Bóg świat, to Duch Święty unosił się nad wodami. I wtedy, kiedy jeszcze nic nie było, to Bóg przez Ducha Świętego dawał tchnienie każdemu życiu. Wszystko, co na tym świecie żyje. I potem człowiek, a wcześniej to całe stworzenie, cały świat, cały kosmos, przyroda, rośliny, zwierzęta. Wszystko, co otrzymywało dar życia przez Ducha Świętego, było do życia powołane. I my dzisiaj świętujemy ten dar życia. Świętujemy dar Ducha Świętego. I wiemy, że Kościół nas uczy, że jest siedem darów Ducha Świętego. Tak uczyliśmy się w katechizmie i postarajmy się sobie przypomnieć te nazwy, te dary. Jest to mądrość, rozum, rada, męstwo, umiejętność, pobożność i bojaźń Boża. I te dary tak bardzo są nam potrzebne. Jak czasem pytamy się, czy ktoś może ich tak wyliczyć po kolei, nazwać, to bardzo często ludzie no, pamiętają Ojcze Nasz, Zdrowaś, dziesięć przykazań, tam siedem sakramentów, ale dary Ducha Świętego zapominają. Nie tylko dlatego, że może się nie nauczyli, ale dlatego, że tak często nie żyjemy tymi darami Ducha Świętego. I właśnie dar mądrości, mądrość, która jest wlana nam przez Pana Boga i która jest na przestrzeni naszego życia odkrywana. Człowiek mądry to ten, który nie że jest naczytany książek, ale ta mądrość Boża to jest doświadczenie życia. Człowiek, który przez siebie przypuszcza wszystko, co przeżywa w tym życiu. Tak samo jak modlitwa, czy tak samo msza święta. Jak pamiętam, kiedyś jedna starsza osoba dawała takie świadectwo i mówiła, że kiedy ja modlę się w kościele, kiedy odprawia się msza święta, jeżeli ja tej mszy świętej przez siebie tak przypuszczę, jak maczalka wody, czy tak jak na przykład materia przypuszcza wodę, tak samo ja, kiedy przez siebie przypuszczę mszy świętej, wtedy ja rozumiem, wtedy ja mam doświadczenie Pana Boga. I mądrość to jest to doświadczenie. Też darem Ducha Świętego jest rozum. I rozum trzeba rozwijać, trzeba się uczyć, trzeba czytać, trzeba poznawać ten świat. Czasem ktoś z ludzi mówi, ja nie chcę tam za wiele czytać tam książek, bo jak wiele będę znać, to Pan Bóg będzie wiele pytać. I my tak odstraniamy od siebie poznanie świata, ale ono jest bardzo ważne, dlatego że my jeszcze bardziej zaczynamy rozumieć Pana Boga, który stworzył ten świat. I kiedy my poznajemy Przez rozum poznajemy ten świat, kiedy my na przykład dzieci w szkole uczą się, kiedy im nauczycielka mówi, że jest wiele krainów, jest wiele kontynentów i wtedy to dziecko rozumie, jaki jest Pan Bóg bogaty w swoim stworzeniu, w swojej miłości. Dlatego rozum jest darem Ducha Świętego i my powinni rozwijać się, powinni dalej jakby z tym progresem duchownym swoim iść do przodu, żeby tego daru Bożego nie zatracić. Też na przykład dzisiaj e, jakoś tak te pojęcia takie na przykład rada i powiedzmy reklama, скажем tak po prostemu. Reklamować to bez problemu, to drugi, dziesiąty tam można rozkazywać, można objaśniać, to nie ma problemu, ale komuś coś doradzić, to człowiek вже się boi, bo a jak ja powiem, a czemu ja mam to mówić, a dlaczego ja mam narażać się, a może komuś nie ponrawi się, nie spodoba się. I my dzisiaj boimy się porady, boimy się komuś dać poradę, jak to ma być. Dlatego, że boimy się stracić. Ale co? Autorytet, drużbę, ludzi, rodzinę. Jeżeli my będziemy odważni, to zostaną przy nas te ludzie i te przyjaciele, ci druzja, jaki jest takimi prawdziwymi towarzyszami naszego życia, a nie którzy tylko tak dla ciekawości, dla korzyści chcą z nami przyjaźnić się. I rada jest bardzo dzisiaj potrzebna, żeby radzić dzieciom, żeby podpowiadać, żeby mówić, jak lepiej to zrobić. I to rzeczywiście jest dzisiaj bardzo ważne. Tak, bardzo ważne jest, żeby te młode dzieci, wnuki nasze nie pogubili się w tym świecie. Im trzeba doradzić, jak zrobić. Trzeba doradzić. I dzisiaj też chcemy o ten dar Pana Boga prosić. Męstwo, mużność. To i dla mężczyzn, i dla kobiet, i dla tata, i dla mamy, i dla księdza, i dla zakonnicy, i dla człowieka młodego i starszego jest bardzo potrzebna ta łaska Boża, łaska Boża męstwa, takiego wytrwania, mużność, czyli taka stanowczość. Jak ja powiedziałem, to powiedziałem. Jak mówi, że to zrobię, to mówi, że to zrobię. Tak, jak obiecałem komuś, to powinien dotrzymać słowa. I nawet jeżeli to pójdzie w minus dla mnie, taki minus, powiedzmy, nieraz ludzie każą, po karmanu nie получилось, to nic. Ale jestem człowiekiem męstwa. Tak jak na przykład święty Józef, który był odpowiedzialny za świętą rodzinę i brał na siebie odpowiedzialność.
Kiedy na przykład uciekali do Egiptu z Panem Jezusem, kiedy trzeba było Matkę Bożą jakby захистити, tak, obronić, On brał to wszystko na siebie. Męstwo. Jak dzisiaj trzeba, żeby my byli takimi mężnymi, a osobliwie kiedy w dzisiejszym świecie sami mężczyźni boją się być takimi mężnymi, kiedy nie chcą brać obowiązku na siebie, kiedy nie chcą powiedzieć prawdy o swoim życiu i w tej prawdzie wychowywać swoje rodziny, swoje dzieci. Jak ważne jest dzisiaj, żeby my byli wytrwali, żeby my pamiętali, jeżeli coś w życiu wybieramy, to do końca życia, do samego końca. Pamiętam, na jednej parafii pozdrawiali mnie na Dzień Narodzenia i to było na wiosce, gdzie my tam dojeżdżamy mszy święte prawić i jedna parafianka przyszła z bukietem, tam pozdrawia, cukierki i mówi tam życzenia i na koniec mówi: i ja wam życzę białej sutany do samej śmierci. A potem słyszę, ona odchodzi, a druga: o, to jak wy tak ksiądzu każecie, що ви не понімаєте, що де ж йому казала, що там до смерті, на що ви не до смерті, і вже бере її вчити. Я кажу, пані, вона дуже добре сказала. Так, вона дуже добре сказала, бо dzisiaj trzeba być stanowczym, bo dzisiaj nie trzeba bać się powiedzieć i żonie, i mężowi, i dziecku, i może księdzu, nawet trzeba być mężnym, przyjść i powiedzieć. Przypominam sobie, ja вже nie jeden raz gdzieś tam po parafiach mówiłem taki przykład, jak się byłem w Browarach na parafii i tam tą parafię, można powiedzieć, rozpoczynała taka jedna pani Bronia, która jeździła do Kijowa na mszy święte, była tam sekretarką Franciszkanów kapucynów, przywoziła księżów do Browarów na mszy święte, po chatach prawili, a potem mówi, dawajcie zrobimy parafię. I sama zrobiła tam i dokumenty, i все, i tak dalej, i kapliczki budowali, i teraz kościół budują. No i my tak mówimy, że to jest taki archimandryt nasz, taka, taki filar kościoła, tak, pani Bronia. I ja pamiętam, kiedy ja przyjechałem na parafię i miała być dziecka msza, i tam byli krzesełka takie stali. I ja думам sobie, to wezmę te krzesła troszkę podsunę, tam żeby był prochit i tak dalej. Zacząłem przede mszą tam troszeczkę переставляти. Pani Bronia przyszła, bierze to krzesło, pokazuje mnie tak i każe, ojcze duchowny, to krzesło dziesięć roków тут стояло і буде стояло, а ви собі правте то, що вам треба. І все, і księdzu dała po czapce i koniec. I ja знаю, кожен має своє місце. I to jest mężność. To nie to, że ona przyszła, tam nakrzyczała na mnie, uniżyła, tam pod nogi wzięła. Tylko ona potem każe, ojcze, ці крісла вже так переставляли, і все одно було так, як ми поставили. Каже, хай буде так.
I to nie znaczy, że coś nie ma prawa zrobić, ale воно вже eksperyment пройшло. Вже nie trzeba nowy велосипед wydumać, tak? Ale czasem ktoś, o ja bojuся, a ja nie скажу, a, a może nie tak. I to jest takie, wiecie, że ja kiedyś pamiętam w jednej parafii też przyjechałem na odpust, poczynaється pieśnia, ma być msza święta, mikrofon zapomnieli wkluczyć, tak? I tam było dwóch księży, proboszcz i wikariusz. I e, oni gdzieś tam koło zachrystii coś stali, rozmawiali, e, ludzie przyszli tam z korwają i trzeba było pozdrowić. No i mikrofon nie robi. Jak administranta, скажи księdzowi, хай включить. Та ні, то що я буду księdzowi казати, що він не знає. І слухайте, ми п'ять минут цього малого посилали, щоб він сказав мікрофон включити. Тобто, no, nie ma takiego męstwa такого. От я стану і зроблю, так? Dzisiaj proszę, каже, nie ma rycerzów starszych, bo przyjdą wieczór. I каже, chodźcie chłopcy, będziecie koło księdza, скажеш im ten, скажеш, nie ma problemu, все. No to ja вже знаю, як він буде księdzem, to він вже буде менший ksiądz, tak? Він вже не буде боявся там сказати то, що треба. Dzięki Bogu, що такі діти ростуть. Ідеш до олтаря, йду, будеш правити, буду правити. Будеш казав щось, буду казав. І то є менство, і то треба виховувати в діті, а не що, а я боюся, я не знаю, може під олтар сховаюся, wiesz. To nie jest męstwo. Tak, dlatego, ja nie кажу, що вони мають бути якісь, przepraszam, chamsкі і так далі. Ні, але odwaga musi być, tak? Jeżeli on e, może tam pokłócić się, czy tam w szkole z dziećmi pobić, bo to chłopczyki, to człowiek nie może koło ołtarza stać i перед всіма людьми, можна сказати, в кавичках зарисуватися, от я прочитаю інтенцію, а чого ні? To jest męstwo, tak? Wychowywać do tego, co jest dobre, to, co jest szlachetne. Dalsze jest umiejętność. Umiejętność to jest taka zruczność, taka sprytność w dobrym znaczeniu, taka, скажімо, no, jak to nieraz ktoś każe, złota ruczka, от що возьме, то зробить. Umiejętność to знати, як сказати, в який момент, до кого підійти, що зробити, як повестися в тій ситуації, як вийти з такої чи іншої проблеми. То є umiejętność. Umiejętność, czyli to jest taki talent, który trzeba odkryć w sobie. Talent, którym trzeba posłużyć, tak? Talent, którym e, trzeba nie ukrywać, ale powiedzieć, от ja tak вмію зробити, давайте я попробую. I to jest ważne, żeby służyć taką umiejętnością, że от tak jak ten człowiek, от ніхто tak nie zrobi. I to jest umiejętność, że ja się nie boję e, pokazać, zaryzykować sobą, tak? Ryzyk. My dzisiaj, a trzeba ryzykować, nie, ja nie буду. Spróbuj. Tak? Kto, kto nie robi, to nie pomylaється. Tak? I właśnie umiejętność, ona nabieraється w tomu, w praktyce, kiedy, kiedy my coś naprawdę w życiu robimy, kiedy my próbujemy coś таке, no, tworzyć. I ta umiejętność, właśnie umiejętność Ducha Świętego.
Dalsze pobożność. Pobożność też скажем, dzięki Bogu dzisiaj wiele kościołów, wiele ludzi chodzi do kościoła na mszy święte, ale nie zawsze ta pobożność jest poza kościołem. Może czasem i w kościele вже tej pobożności nie wystarczy, to też problema, ale jak ważne jest nie bać się być pobożnym poza kościołem. Tak, w kościele my żegnają się, klakają, molimy się, bijemy pokłony i tak dalej. A вот poza kościołem być pobożnym. Nie bać się poza kościołem żyć Panem Bogiem. W domu, w pracy, tak? Ja вже не раз сказав, хтось в костілі приходить, ну то там і похвальоний, і так далі. А вже вийшов з костьола, добрий день, здрасте, ну то чекай, ну то ж ми теж віруючі люди. Nie bój się tego, tak? Nie ma czego się bać. I to jest naprawdę ważne dzisiaj, aby dzieci w tej pobożności wychowywać. Aby młodzież odczuwała, że ona musi być pobożna, że ona powinna tej tradycji podtrzymywać. Ja już kiedyś mówił, podwoził kiedyś takich młodych ludzi naszej parafii, młodzież tam dziesiąty, jedenasty klas, mówi, jedzie do domu, dawajcie was po mszy podwiezę. I patrzę, siedzi dziewczyna tam piętnaście szesnaście lat i my przejeżdżamy i, i figurki, i krzyż, i, i tam potem grekokatolicki kościół, tak, i patrzy, ona się żegna. Ja każę, docia, ty молодец, ty правильно robisz. Ty nie bój się, ty zawsze tak rób. I to nie to, że tam, bo babcia tak każe, bo mama wczy, bo ще tam ktoś, ale, ale prosto to dziecko, ono tak zawsze robi. Ono rzeczywiście jest wytrwałe w tym i nie boi się tej pobożności. I ile razy nieraz patrzę się, jak ludzie przychodzą koło kościoła, tu u nas, idą do bolnicy, do szpitala, zatrzymują się, żegnają się i, i katoliki, i widać i prawosławne, bo na drugą stronę żegnają się i, i im to nie przeszkadza, żeby po mszy świętej poza kościołem być pobożnym, żeby nie bać się tego. Tak, żeby nie bać się w swoim domu pokazać, że my pobożni, że nie, ba, nie bać się obrazów, tak, żeby nie bać się wziąć różaniec w rękę, żeby nie mieć strachu, kiedy krzyże czy medalik nosisz na sobie. Tak, jak to jest ważne, żeby być pobożnym. I bojaźń Boża. To nie znaczy, że my przestraszeni Bogiem, ale bojaźń Boża to tak jak kochasz swoje dziecko, czy żonę, czy męża, i ty boisz się, żeby jemu coś złego nie stało się. Coś dziecko robi i ty вже patrzysz się i łapajesz jego, o, żeby tylko десь nie wpało. I to jest taka bojaźń z miłości. Ja boję się obrazić Pana Boga. Tak? Boję się, żeby Pan Bóg nie był zasmucony przeze mnie.
I dlatego dzisiaj Pan Jezus mówi, kto lubi mnie, zbierigає moje zapowiedzi. Od kto zbierigає Boże przykazania, to naprawdę kocha Pana Boga. Jeżeli my chcemy zapytać siebie, czy ja rzeczywiście po-nastojaściemu kocham Pana Boga, zobaczcie, czy my wypełniamy Boże przykazania, czy my rzeczywiście kochamy Pana Boga w naszych uczynkach, czy my korzystamy z świętych sakramentów. Kto lubi mnie, буде зберігати moje słowo, mówi Pan Jezus. Tak? I słowo Pana Jezusa to jest Ewangelia, którą On głosił i mówił, nawracajcie się, wierzcie w Ewangelię. I zawsze o tym nawróceniu Pan Bóg mówi. I wystarczy tylko zapytać, ile razy ja spowiadam się, ile razy ja przychodzę do Komunii Świętej, czy ja zawsze pamiętam o modlitwie, czy każdy dzień modlę się. I to jest taka перевірка mojej miłości do Pana Boga. Dlatego dary Ducha Świętego dzisiaj otrzymujemy od Boga wielki podarunek i prosimy, aby te dary Boże nie były zmarnowane, aby my tymi darami żyli, aby my drugim ludziom też służyli przez dary Ducha Świętego i takim dobrym życiem chrześcijańskim, pobożnym zasłużyli na oglądanie Boga w niebie. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał. Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu. Przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi, dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas. Pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany. I Zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca. I powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie uwielbienie i chwałę przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest i oczekuję wskrzeszenia umarłych.